I ze mną jest uśmiechnięty Kacper Borowski. Kacper, widziałem, że tuż po meczu od razu zostaliście, znaczy wyszliście bardzo szybko z hali, zostaliście wezwani. Co to za zebranie, co się wydarzyło?
Pilne zebranie sztabu. No trener kazał po prostu szybko iść do szatni, chciał po prostu przekazać parę słów, żebyśmy później mogli wrócić, rozciągnąć się i w miarę szybko później wrócić do domu.
Zwyciężyliście, chociaż to nie był dla was łatwy mecz. Do przerwy przegrywaliście. W tej trzeciej kwarcie między innymi twoja trójka na pięćdziesiąt dziewięć do pięćdziesięciu dwóch tutaj spowodowała, że ja przynajmniej miałem takie wrażenie, że zaczęliście, mówiąc kolokwialnie, odjeżdżać w tym momencie rywalom.
No tak, no do połowy trochę, no graliśmy bardzo w kratkę, dużo jakichś głupich strat popełnialiśmy, z tego co pamiętam, trener w szatni powiedział, że z tych strat straciliśmy bodajże czternaście punktów. Czyli tak naprawdę my dawaliśmy im łatwe punkty z naszych głupich błędów. Ale też dostaliśmy informację, że mamy grać dalej swoją koszykówkę konsekwentnie, konsekwentnie i w końcu po prostu złamiemy przeciwnika i wywieziemy zwycięstwo.
Sporo trójek w tej właśnie trzeciej, czwartej kwarcie po waszej stronie.
Tak, no bo graliśmy konsekwentnie na, na nasz basket, otwierały się pozycje, każdy już poczuł ten flow, ten luz i po prostu robiliśmy swoje, trafialiśmy, zrobiliśmy no prawie dwadzieścia punktów przewagi, wygraliśmy, jesteśmy zadowoleni, możemy wracać do Szczecina.
A tak szczerze, czuliście trochę zmęczenie? No bo to był trzeci mecz w ciągu sześciu dni dla was.
No może lekkie było odczuwalne, ale też y, trener dobrze rotował składem przez te wszystkie mecze, każdy miał powiedzmy równą ilość minut, więc e, może lekkie jest, ale no nie możemy na to jakby patrzeć, tylko robić swoje i grać dalej.
Tyle Kacper Borowski. Panowie, oddaję wam głos.
Dziękuję.